Witam, widzowie. Gdy ja chciałem sobie załatwić właśnie tego Instynkt V2 i przyszłem na pierwsze morze zobaczyć, ile ja już mam XP, no to mi się okazało, nawet nie wiedziałem, że o tym, ale że ja mam aż 3438. No bo w sumie jak jestem Swordmanem, no chcę zostać, no to używam instynktu co chwilę. I dużo zmian zaszło, bo używam nic takiego, ale kontrola, no. Kiedyś sobie uzbierałem kasę, bo w sklepie kupiłem, ale to nie był dobry pomysł, bo nazajutrz był dragon. Więc zostaję Swordmanem i zbieram właśnie kasę. No i tak będzie w kółko. Długo nie nagrywałem, bo takie mam, no, sprawy prywatne, ale może powoli będą wlatywały odcinki. No i to tyle. I sobie załatwiłem kolorową aurę. Jamę, to chyba nagrywałem. No to tyle. Tylko, że może gdy sobie uzbieram więcej instynktu, to może zrobimy filmik. No, jak kupuję właśnie to. O, mam teraz tyle. No to tyle. Zachęcam do subskrypcji, lajków i dzwoneczkowania. Jeśli macie dla mnie jakieś porady, no to proszę pisać. No to tyle z mojej strony i pa pa.